Witam serdecznie. Czy autyzm i A D H D to na pewno dwa kompletnie różne światy? A może jest coś, co łączy je na fundamentalnym poziomie? Coś, co do tej pory nam umykało? Dzisiaj przyjrzymy się przełomowemu badaniu, które sugeruje, że odpowiedź na to pytanie może na zawsze zmienić to, jak postrzegamy rozwój ludzkiego mózgu. No właśnie. To jest to kluczowe pytanie, prawda? Przez lata byliśmy przyzwyczajeni, że to są dwie osobne szufladki diagnostyczne. Ale co, jeśli ta granica jest o wiele bardziej płynna niż nam się wydaje? Zanurzmy się w dane, bo one rzucają na to zupełnie nowe światło. No dobrze, żeby w ogóle zrozumieć wagę tego odkrycia, musimy najpierw zobaczyć, z jakim problemem mierzą się na co dzień klinicyści, rodzice, no i oczywiście same osoby w spektrum. To jest, mówiąc wprost, prawdziwy diagnostyczny labirynt. Na pierwszy rzut oka, wiecie, sprawa wydaje się jasna. Z jednej strony mamy spektrum autyzmu z jego kluczowymi cechami, z drugiej A D H D, z tą charakterystyczną nieuwagą, impulsywnością. Ale prawdziwy problem zaczyna się tam, gdzie te światy się spotykają. Trudności z funkcjami wykonawczymi, z rozumieniem sytuacji społecznych. I to właśnie ta, nazwijmy ją szara strefa, sprawia, że postawienie jednoznacznej, czystej diagnozy bywa tak potwornie trudne. A teraz spójrzmy na liczby, bo one, one naprawdę dają do myślenia. To nie są jakieś marginalne przypadki. Aż osiemdziesiąt procent dzieci w spektrum autyzmu ma objawy, które idealnie pasują do A D H D. I w drugą stronę prawie jedna trzecia dzieci z diagnozą A D H D wykazuje cechy autystyczne. To pokazuje, jak bardzo te dwa światy się w praktyce przenikają. I właśnie ta obserwacja skłoniła naukowców z Child Mind Institute do postawienia absolutnie rewolucyjnego pytania. A co jeśli problemem nie są same objawy, ale sposób, w jaki my je wkładamy do szufladek? No bo do tej pory dominowało takie myślenie zero-jedynkowe. Albo ktoś ma autyzm, albo nie. Albo ma A D H D, albo nie. To działa jak włącznik światła. Jest albo włączone, albo wyłączone. Koniec. Kropka. A teraz propozycja jest zupełnie inna. Zamiast tego włącznika wyobraźmy sobie pokrętło głośności. Zamiast pytać, czy jakaś cecha występuje, zaczynamy pytać, jak bardzo jest ona nasilona. Każda cecha ma swoją własną intensywność, co tworzy unikalny, indywidualny profil dla każdej osoby. I to właśnie to, ta prosta, wydawałoby się zmiana perspektywy, okazała się absolutnym kluczem. Naukowcy przestali się tak mocno skupiać na tych oficjalnych etykietkach, a zaczęli po prostu mierzyć konkretne cechy, w tym wypadku natężenie cech autystycznych u wszystkich badanych dzieci.
No dobrze, przejdźmy teraz do samego serca tych badań. Zobaczmy, co ta zmiana podejścia pozwoliła odkryć wewnątrz samego mózgu. To tutaj zaczyna się robić naprawdę ciekawie.
Zamiast więc, no wiecie, dzielić dzieci na grupę autyzm i grupę A D H D, potraktowano je jako jedną dużą grupę. A potem, za pomocą funkcjonalnego rezonansu magnetycznego, zajrzano do ich mózgów, szukając połączeń między tym, co się tam dzieje, a nasileniem konkretnych cech.
Badacze skupili się na dwóch mm, super ważnych sieciach neuronowych. Pomyślmy o nich jak o działach w wielkiej firmie. Pierwsza to taki nasz wewnętrzny dyrektor generalny. Ten dział odpowiada za planowanie, koncentrację, kontrolę. Druga to z kolei zespół strategii społecznych. On aktywuje się, kiedy myślimy o innych ludziach, o relacjach, o interakcjach.
I tutaj dochodzimy do momentu wow. Okazało się, że to, jaką diagnozę dziecko miało w papierach, kompletnie nie pozwalało przewidzieć, jak wyglądała komunikacja między tymi dwoma sieciami w jego mózgu. Po prostu żadnej korelacji.
Prawdziwym kluczem, tym co faktycznie korelowało z aktywnością mózgu, było właśnie nasilenie cech autystycznych. I to działo się niezależnie od tego, czy dziecko miało oficjalną diagnozę autyzmu, A D H D czy obu naraz.
Odkryto bardzo konkretny, powtarzalny wzorzec. Im silniejsze były cechy autystyczne u dziecka, tym mocniejsza była komunikacja, wręcz takie przegadanie między siecią od zarządzania a siecią od myślenia społecznego. To jest właśnie ta wspólna sygnatura biologiczna, która przechodzi na wskroś przez tradycyjne diagnozy.
Ale, ale odkrycie tego wzorca w mózgu to był dopiero początek. Kolejnym logicznym krokiem było sprawdzenie, czy ta sygnatura ma swoje korzenie na jeszcze głębszym poziomie, w naszym kodzie genetycznym.
I tutaj naukowcy użyli niezwykle sprytnej metody komputerowej. To działa trochę jak taki cyfrowy detektyw. Najpierw zrobili mapę obszarów mózgu, gdzie występowała ta wzmożona komunikacja, a potem wrzucili to do ogromnej bazy danych i zadali pytanie, które geny są szczególnie aktywne dokładnie w tych miejscach.
I udało się. Znaleziono bardzo, bardzo silne dopasowanie.
Znaleziono aż sto siedem genów, o których już wcześniej wiedziano, że mają coś wspólnego i z autyzmem, i z A D H D. A teraz okazało się, że są one bezpośrednio powiązane z tą odkrytą właśnie sygnaturą mózgową. To jest potężny dowód na wspólne genetyczne podłoże.
A co jeszcze ciekawsze, wiemy, za co te geny odpowiadają. One biorą udział w absolutnie fundamentalnych procesach tworzenia się połączeń w mózgu na najwcześniejszych etapach jego rozwoju. To tak, jakbyśmy znaleźli wspólny fragment w planach architektonicznych dla obu tych stanów neurorozwojowych.
No dobrze, to wszystko brzmi fascynująco. Ale co to właściwie oznacza w praktyce? Jakie drzwi otwiera to odkrycie dla nauki, medycyny i, no cóż, dla milionów ludzi na całym świecie?
Idealnie podsumowuje to szefowa całego projektu, doktor Adriana Di Martino.
To jest krok w stronę myślenia, które jest po prostu bliższe biologicznej rzeczywistości, bardziej zniuansowane, skupione na indywidualnym profilu, a nie na sztywnej, ogólnej etykiecie.
Bo to jest coś więcej niż tylko ciekawostka naukowa. To może być prawdziwa rewolucja. Takie podejście oparte na biologii w końcu może nam wyjaśnić, dlaczego te objawy tak często na siebie nachodzą. A w przyszłości? Może to doprowadzić do terapii celowanych w konkretne mechanizmy biologiczne, a nie w ogólną diagnozę. A może nawet do stworzenia obiektywnych, biologicznych markerów.
Więc jeśli jest jedna najważniejsza rzecz do zapamiętania z tego całego omówienia, to właśnie to. Istnieje wspólny biologiczny mechanizm związany z cechami autystycznymi, który nie dba o granice, jakie my narysowaliśmy w naszych podręcznikach diagnostycznych.
To odkrycie to naprawdę dopiero początek. Skoro udało się znaleźć tak silne połączenie tutaj, to aż samo ciśnie się na usta pytanie, jakie inne mosty między różnymi diagnozami czekają na odkrycie, jeśli tylko odważymy się spojrzeć poza te utarte schematy. Czas pokaże. Dziękuję.